Siemka. Dwie wiadomości. Zła i dobra. Na początek powiem tą dobrą. Dla niektórych oczywiście jesteśmy na wodzie PZW. Tak, zawsze żeście mi pisali często, gęsto: Dominik, pokaż co na PZW. Dominik, wróć na PZW. PZW, PZW, pokaż się na PZW. Dobra, jesteśmy na PZW. Druga wiadomość, już ta zła. Spotkaliśmy tutaj znajomego, który siedzi na tej wodzie już drugi tydzień i oprócz kilku szczupaków nie miał ani jednego brania na karpie i na amura, a my jesteśmy nastawieni na karpie i na amury. Więc sprawdzimy, czy nam przez 4 dni uda się przechytrzyć jakąkolwiek rybę. Tam z tyłu możemy przyjrzeć się tam, gdzie te trzcinki i ta malutka taka plaża i cały ten róg tutaj tej zatoczki. To jest miejsce, które nęciłem. Parę dni wcześniej udałem się tutaj z dronem i sprawdziłem, co ukrywa w sobie ta woda. Znalazłem miejsca, gdzie jest mnóstwo roślin. I właśnie przed tymi roślinami, czyli dosłownie 1,5 metra przed ścianą roślin, mam zamiar położyć zestawy.
Nikuś, to jak? Co? Ty po prawej, tak?
No.
Strzała tu na wprost. No to ja myślałem sobie tam te trzciny obiorę, a tam jest jakieś miejsce?
Tak wyszło.
Może miejscówka jest jakaś tam dalej?
Krzysiu, no nie umiem ci powiedzieć. Musimy tam iść zobaczyć. Chodź, jak tam nikogo nie ma, to...
To chodźmy, jedziemy.
Z nami idzie zobaczyć Ksena, to stanowisko. Ksenuś, jak ci się podoba na rybach? Powiedział, tata w końcu mnie wziął na 4 dni. Więcej niż 2 godzinki padała. Krzysiu mówi, tu już chyba jakieś miejsce jest, ale to nie jest miejscówka do łowienia.
Chyba nie.
To jest po prostu skarpa. Czyli 2 metry, 2 metry od brzegu połóż zestawy. I przy tych trzcinach tutaj, Krzysiu.
To akurat będzie. Ja?
No, nawet tutaj na upartego możesz podejść i łyżką trochę ponęcić.
Też idzie. Tak to zrobimy, pani.
No w tą stronę, Krzysiu, musisz być, bo on się zamyka, te wahadełko się zamyka z dołu w prawo, wiesz? I zawsze żyłkę łapie, więc jak dasz na lewej komorze, wtedy nie będzie ci łapać. Ksenuś, zaatakowałabyś tę łódkę, nie, Ksenuś? Patrzysz tak? A co? A do wody, zobaczcie. A, tak jej ciepło, tak jej ciepło. No możesz puszczać, ci powiem.
Marcinek dojechał, ale bał się wjeżdżać po dziurach i zostawili przyczepkę tam na winklu. Stoi dyliżans. No, to pchamy. Ten nabrał ciuchów, ty, ale my jesteśmy w maju, a nie w styczniu na rybach.
Poczekaj, +3 jest dzisiaj w nocy.
Ja?
No.
Na dyszel.
Co z tym?
Będzie dobre. Bo powiem wam, że po tych wertepach ciężko. Ale są my.
Najpierw przedstawię wam nasz obóz, czyli część artystyczna. Po mojej lewej, po waszej prawej mamy tutaj przygotowany telewizorek na akumulator, akumulator 110 Ah pod parasolem, jakby zaczęło nagle padać. I tutaj mamy blisko stolika właśnie taką część artystyczną, żeby połączyć się ze światem, żeby słyszeć, ile górników zachorowało na koronawirusa i na te inne choroby. Powiem wam tak, Strzała na Pniówku już miał 2 testy na wymaz, ja miałem jeden odsiewowy, jak to się nazywa, na krew. Na razie nie dostaliśmy wiadomości, czyli jesteśmy zdrowi. A to nie znaczy, że nie wyjdzie w późniejszym czasie, że nie złapaliśmy gdzieś tego wirusa. Tu wygląda nasz obóz. Ja tu mam taki mały namiocik jednoosobowy na łóżko, już go wcześniej kiedyś wam pokazywałem. Krzysiu niedaleko nas ma namiot z dwoma łóżkami tam z Strzałeczką sobie śpią. Cały ten plac jest nasz, jak widzicie, Ksenuś tutaj sobie biega, leży, znaczy się, chciałem powiedzieć biega, bo przed chwilą ją szukałem po całym stawie. Przebudziłem się, pytam się chłopaków, gdzie jest piesek? No biega. <laughs> Ale gdzie biega? Mówię, kurde, kogoś zaatakuje, albo coś, nie będzie jechał na rowerze czy na kładzie. Poleciałem za nią, po prawej, mówię, tak intuicyjnie, najpierw sprawdzę tam, a ona se ze spinningistą szła. Spinningista się rzucał, a ona skakała za spinningiem. Wiecie, że jest romnięta na tym punkcie, już to kiedyś pokazywałem na filmie. Teraz jest trochę spokojniej, już tak nie wieje wiatr, to mogę wam powiedzieć więcej trochę o zestawach. Słuchajcie, sprawa cała strona, cała ta zatoka jest moja. Czyli ja sobie tam będę wywoził. Chłopaki powiedzieli za to, że tu jeździłem, wypaliłem tyle paliwa, żeby to nęcić, to mi to odstąpią, nie będą mnie podsiadać. Fajnie mi tam Marcin postawił bojkę i lewa strona bojki jest od Marcina, prawa strona jest moja. Tutaj druga bojka, tu będzie też Marcin wywoził. Odpuścił, widzę, że tamten przód odpuścił. No i cała lewa strona i wszystkie trzciny, co pokazywaliśmy z samego początku, wszystkie są od Krzysia. I tam on będzie kładł zestawy. Na takich wodach jak ta, powiem szczerze, że złowić karpia czy amura to naprawdę jest wyczyn. Wszedłem na górkę pooglądać, czy gdzieś nie spławiają się amury. Ale mimo tego, że nam amur się pokaże i mimo tego, że czasami wpływa nam w łowisko, i tak skubaniec nie chce brać. A takie ryby zdziczałe niestety już tak łatwo przechytrzyć nie można. One po prostu były już kilka razy na haku i to są te ryby, którym udało się przechytrzyć wędkarza i które nie dały się wyciągnąć na brzeg. A wiecie, że amury to jest taka ryba, że jak to nazywają potocznie torpeda, że ona nagle dostaje przy samym brzegu, jak już jest przy samym podbieraku lub nawet w podbieraku, takiej siły, że wystartuje jak torpeda i często gęsto niedoświadczeni wędkarze taką rybę tracą. A wtedy ryba się uczy. Uczy się, jak unikać przynęt od wędkarzy. Te amury, które tutaj pływają, są bardzo, bardzo cwane, a my próbujemy je podejść na różne sposoby, zakładając nawet przypony z samego fluokarbonu, żeby nic nie widziały, tylko ewentualnie haczyk i jakieś ziarenko kukurydzy lub kuleczka, ale mimo tego jeszcze brania nie było.
Słuchajcie, akcja jest taka. Po wczorajszym delikatnym braniu, które ja miałem na wędce i po dwóch delikatnych braniach w nocy od chłopaków, których nie nagraliśmy, stwierdziłem, że przerabiamy dwie wędki na szczupaka. Moje. Jedną wędką na szczupaka przerabiamy od Marcina, a trzy wędki zostają, czyli jedna od Marcina i dwie od Krzyśka na karpie i amury. I tak teraz po prostu rzucimy karasie na żywca.
Mamy branie na szczupaka.
Otworzymy mu to jednak. To wygląda mi na branie, to nie jest, chłopaki, bo myśleliśmy najpierw, że rybka, ale
Wybiera żyłę?
na razie naciąga żyłkę. To jest branie.
Ciągnie.
Naciągnął żyłkę, nie? Pa, jedzie, jedzie.
Tak. No naciąga, no to widać.
Naciąga żyłkę.
Widać czy nie widać?
Widać. Jakiś mały szczupaczek popuścił teraz. Spróbujemy go zaciąć.
Dupca na lewo ci.
No wiem. Nie chcę z drugą wędką, ale to chyba ten karaś się tak spamiętał. Albo taki szczupak.
Szczupak jest.
Szczupak był mały. Mały był. <laughs> Malutki. Taka 50 uderzyła po takim karasiu. Malutki szczupak. <laughs> Widzieliście to?
<laughs>
Taki gliścior.
O.
Zmasakrował mi karasia, ale ten szczupak nie był duży. Bo nawet 50 cm nie miał. Widzicie, co to było? Mam takiego karasia założonego, a uderzył w niego taki szczupak. Mam nadzieję, że jak zbliżę trochę ujęcie z tego filmu i powtórzę to, co Krzysiu nagrał, że to będzie szło pokazać. Szczupak taki na takiego karasia.
Tam i z powrotem cisnął po tych krzakach. Żyłkę wybierał, nie wybierał. A, takie są te małe szczupaki. Jakby był duży, to by tu była wojna. Jakby się ten szczupak przynajmniej na jedną kotwicę zahaczył, to byśmy go mieli. Ale on tylko normalnie chapnął go za brzuch, tego biednego karasia i tyle.
U mnie już to było podejrzane, właśnie mówiłem chłopakom w trakcie brania. Mówię, popatrzcie, jak pomału wybiera, to będzie mała ryba. Gdyby to był duży szczupak, czy jakiś inny duży drapieżnik, sum, to by tą wędkę mi chciało wyrwać z ręki. A ten sobie ledwo radził z tym żywcem, a co dopiero jeszcze z wybieraniem żyłki. Jedzie.
Kolejne branie szczupakowe.
Jedzie. No pogoda na szczupaka. Stwierdziliśmy rano, że nie będziemy się męczyć z białorybem, bo ma padać cały dzień, ma się ochłodzić.
Marcinek właśnie wywiózł.
Marcin też wywiózł. I mamy branie.
Dzieje się coś?
No teraz akurat stanął. Co, tniemy byczka, co? Czy zaś za szybko będzie? Ciągnie, ciągnie. Tniemy. Mamy go.
Jest coś?
Jest.
No, to dobrze. Teraz żeby tylko nie stracić.
Oj kurde, poczułem luz, ale idzie jeszcze, idzie. Nie, <laughs> kurde. Zerwany.
Patrz, wykrakał gość.
<laughs>
<laughs> To chyba jeszcze kurde nie zagryzł do końca, co?
Za szybko go żem chciał wyciągnąć, za szybko. Kurde belus. Drugie branie zerwane. Zobaczcie, karaś poharaszowany. Sam jestem zły na siebie, że nie poczekałem dłużej. Ale chyba podejrzewam, że ten mały karpik, znaczy szczupaczek, co był przedtem. Teraz będę się tłumaczył jak dziecko. Jeżeli ta zasiadka wyjdzie tak, że będziemy bez ryby, to jest tylko i wyłącznie moja wina. Przyznaję się. Zacinam dosyć szybko te szczupaki, bo nie jeden powie: Dominik, czemu nie czekasz? Na szczupaka się czeka 5 minut. Zapal se papierosa, dopiero potem zacinaj. Zacinam szybko, bo boję się zawsze tych małych szczupaków brania i boję się, że będzie to miał w bebechach. I nie dość, że go nie wypuszczę, lub jak go wypuszczę, to i tak padnie. Po prostu zależy mi, żeby miał tą kotwicę wbitą okolice gdzieś gęby, żeby go szło uratować.
No i to są moje błędy. Drugi raz szybko zaciąłem, drugi raz pudło. Ale ja myślę, że to jest ten sam szczupak cały czas. On sobie odpocznie teraz 15 minut, on jest dalej głodny, on tej ryby nie zjadł jeszcze. Trzeci raz to na brzeg z nim.
Ty, a ty co, myjnie robisz?
Kurwa.
O, myjnia, myjnia pontonowa.
Kiedyś na naszych zasiadkach, kiedyś na naszych filmach, pamiętacie, był taki jeden moment, w którym gotowaliśmy. Gotowaliśmy różne dania, pyszne. Jedne były bardziej skomplikowane, drugie po prostu mniej, czyli kiełbaska. Teraz to już wiecie, jak to wygląda. Tak już poszli na łatwiznę, że już na to patrzeć nie idzie, nie? Zobaczcie.
Jakie to dobre. Nawet nie wiecie, jak to smakuje.
Rosół skóry. Rosół.
Po 3 dniach w krzakach pierwszy rosół. Niemożliwe.
Nie ma jak u mamy.
Ja muszę zadzwonić do żony, żeby coś przywiozła normalnego, bo <laughs> aż mi szkoda.
No. A może kebab? Do mnie zadzwoń.
Co jest, chłopaki?
No taka niespodzianka.
O, popatrz.
O.
Pierwsza ryba zasiadki. Aha, takie ryby tu się skrywają w tym stawie. Aha, kto go chycił? Ty?
No, to.
Na twój zestaw?
Tak.
No pochwal się, Marcinku, twoją zdobyczą. Marcin mówi, nie ma czym się chwalić. Jak to powiedział przed chwilą Grzesiu, w survivalu to by była pierwsza ryba do jedzenia twoja w tym roku. Ale jest. I to samiec. Marcin pojechał z kamerą taką właśnie, obudował ją w obudowę, wrzucił tam, gdzie ma nęcone miejsce na amura. I teraz właśnie z Krzyśkiem sprawdzamy, jakie tam ryby podpływały. I wam powiem, że głównie to były ładne płocie i wzdręgi.
Widzieliście te danie od nich? Widzieliście, nie? Co oni jedzą, nie? A zobaczcie, co tatuś będzie jadł.
Nie.
Bułeczka, masełko.
To nie fair. To nie fair.
Tutaj ma normalnie rzodkiewkę. Rzodkiewka ze swojego ogródka. A jak świeżutko zerwana dzisiaj o 5 rano, jak wróciłem z pracy. Bo w międzyczasie jak tutaj siedzieliśmy, to ja jeszcze jedną dniówkę musiałem przerobić. Czyli byłem w pracy, mówię, nazbieram chłopakom trochę warzyw i owoców. I zobaczcie, szczypiorek z rzodkiewką, a nie jakieś chińskie zupki. To jest moje danie dzisiaj.
Która na placu, czemu nie polujesz?
Grzesiu, może zamiast takiego tłustego jedzenia poczęstujesz się?
Wiesz co to jest?
Rzodkiewka.
Nie, to jest radiska, my są na Śląsku.
Ale moja ogrodowa.
Z Oldzy?
O!
To radiska, nie rzodkiewka.
Przeszło mi to przez myśl, boś tak podsunął fajny pomysł, ale musiałbym na razie kasę uzbierać, żeby sobie kupić fajne dwie sumówki.
Nareszcie, Marcinku! Nareszcie, żeś zmądrzał!
Pomału, bo jeszcze...
Koniec z karpiami, koniec z amurami, porządne ryby.
Przyjacielu, tam jest mój pierwszy żywiec, kurde.
Syneczku!
Nic nie ma na razie.
Trzymam za niego kciuki, żeby on przeszedł na prawdziwe wędkarstwo. Sumy. A jak?
Wiecie, czemu dzisiaj ma 1 czerwca? Bo tak by wędki stały do góry i penetrowały najniższe chmury i by jak sum nam zabierze, dzwonki w uszach nam wybierze.
Ale pojechał ładnie, powiem wam.
Tak pojechał.
Koło 9, bo jak będę wracał.
Zrywki nie zerwał na pewno.
Zerwał, bo tam była cieniutka 008.
Zerwał?
Cóż to był za wiatr, który mi ściągnął tą żyłkę na prawo. Cóż to był za wiatr? Zaczynamy. Koniec czekania. Siedzi! Teraz siedzi, kurde. Chyba pierwszy raz go wyciągnę, może co dzisiaj?
Siedzi czy nie, Domin?
Na razie tak.
Tylko z wędkami małe, małe rekiny. To tacy ludzie, tylko z wędkami.
Już by wypłynął, mąż go.
Dobra, cicho już tam być z tyłu.
Bo czemu?
Bo mi poszły ryby. <laughs> Coś mamy, coś mamy. Jeszcze go ciągniemy. Wyczekany, trzecie branie i podejrzewam właśnie to jest ten, co 3 razy brał, co?
Wymiarowy. Wymiar.
Pierwsza ryba taka w miarę fajna, idzie powiedzieć już. Na naszej zasiadce.
Dla mnie 57 mo.
53.
Dla mnie 56,5.
<laughs> 56.
Kto był najbliżej?
Jo.
Artur.
O, ale szczupaczek.
Taka mała brzytwa, 56 cm. To jest ten sam byczek chyba, co próbował dwa razy już zaatakować moją przynętę, ale już jest złapany. O kurde, rozwalony obóz! Masakra, co tu się dzieje?
Idźcie do namiotu!
Masakra, ty!
Idźcie do namiotu do środka! Chodźcie!
Idziemy, idziemy!
Tam nie zmokniecie, a przynajmniej kilo nie skurwi. Ja muszę parasol.
Idę już, Grzesiu, już idę! Idziemy! Czekaj, czekaj, puśćcie nas!
Wbijaj tu!
Masakra!
Ty masz przeżycie, Karinka, wiesz?
Teraz najlepiej zobaczyć strach w oczach dziewczyny, nie? Strach połączony ze śmiechem, wiesz? Ale jak potem człowiek się bardzo boi, to zaczyna się śmiać podobno.
Tak.
Tak jest.
Jebany to do domu.
Tutaj ten obóz to będzie zapamiętany chyba na wszystkich filmach Małego Rekina, ponieważ nadeszło tornado i zmiotło nam cały obóz.
Killera, ty też jesteś cały mokry, ty.
Ten namiot tutaj, który ja trzymam teraz, był rozłożony, ponieważ miało być bezpiecznie, gdy przyjdzie ulewa i wichura. Ale od Grzegorza plany zawiodły i sznurki do drewna.
Ała!
Ale nie, poważnie tam.
Obejście, co się dzieje tutaj, nie?
Jest dobrze. Na co?
Trzymaj, trzymaj ten namiot, a nie godej.
Nie otwieram o niego.
Ale strasznie wieje, nie?
Ale strasznie się opiera, no.
Wy jesteście dupni. Ja no nie wierzę, normalnie nie wierzę. Fajnie tu macie.
Krzysiu, chłopaki, nikt się nie spodziewał, nie?
Tu, patrz.
Takiej burzy.
O, a co tu jest?
To już żarcie gotowe.
Gastro.
A co ty na to powiesz wszystko?
Jest w porządku.
Nie?
A ty żyjesz?
No, przebieram się.
Przed chwileczką ratowaliśmy obóz Grzesia i Artura, niestety poległ. Zrobiliśmy tak, że położyliśmy cały namiot na te wszystkie rzeczy. Ściągnęliśmy wszystkie śledzie, znaczy śledzie zostały, tylko te rurki. Tylko po prostu, żeby się położył i żeby chronił przed deszczem. My jeszcze istniejemy, bo tutaj jesteśmy troszkę w dolinie, wiecie? Chroni nas jedna skarpa przed wiatrem. Ale wam powiem, jak Grzesiu wołał ratunku, pomocy! Sobie myślę, idę zobaczyć, co się dzieje, nie? Jak tam wyszliśmy na tą główną drogę.
Akcja kulminacja. Dwa łabędzie przypłynęły, mamy branie. Spławik pod samym brzegiem. Siedzi. Drugi taki mały. Możemy zauważyć, że jedna rodzina w tej zatoce pływa, 54 cm. No i szczupak, elegancja Francja, wraca do wody. No i już powoli kończymy naszą zasiadkę. 4 dni poświęciliśmy tutaj, żeby złapać amura. Później jeszcze postanowiliśmy łowić drapieżniki ze względu na fakt, że ktokolwiek tutaj nie przejechał, powiedział Domin, popuśćcie sobie karpie, odpuśćcie sobie amury, łapcie szczupaki. Szczupaki tutaj biorą na ten czas, nic innego więcej nie chcę. Posłuchałem i od wczoraj zaczęliśmy łowić szczupaki. I co? 3 brania pudła i 2 brania szczupaki udało się wyciągnąć. Może one nie były duże, ale mimo tego, że były. Dwa wymiarowe ponad 53 i 56 cm, tak. Chciałem większe, zakładałem duże karasie, nawet takie po 20 cm. Mówię, jak już uderzy, to niech wielki. To ten <laughs> właśnie taki 50 też go w niego uderzył, to było te pierwsze branie i się zerwał. Potem jak zmieniliśmy na mniejsze, okazało się, że właśnie takie szczupaczki, tutaj ich jest więcej. Z ciekawostek wam powiem, na pewno nie były zarybiane, na pewno, bo tutaj nie wpuszczają ryby. Na ten odcinek nie wpuszczają żadnej ryby, ani karpia, ani amura, a tym bardziej szczupaków tutaj nie zarybiali chyba. Ho, ho, ho. To by było na tyle, jeżeli chodzi o nasz film. Obóz sam ogarnia Grzesiu, w nocy go im rozwaliło. Widzieliście, wiatr porwał wszystko, takie tornado podeszło, że dziwne, że my obstali. Na szczęście ja wybrałem tak stanowisko, że jesteśmy osłonięci skarpą, osłonięci drzewami i ten wiatr był trochę słabszy niż u nich. Do zobaczenia, subka możecie zostawić, komentarz napisać jakiś miły i ewentualnie kciuka do góry. Hejka!